Dzień dobry, proszę Państwa. Kamerujemy. No, wywiad robimy z panem Tomaszem Jaworskim. Słychać mnie?
Tak, słychać cię dobrze. A mnie?
Też. Co chciałbyś powiedzieć o tej sytuacji, w której się teraz znajdujesz?
No jest to fatalna sytuacja z uwagi na fakt, że no, nie można się wydostać z tego szpitala do miejsca zamieszkania.
Mhm. A jak w ogóle?
Raz mi tylko udzielono przepustki i to była przepustka 7 dni, a teraz praktycznie no, od 3 miesięcy ponad, od 4 jestem tutaj na psychiatrii.
Czego ci... Mhm. Mhm. No, tak jak mówiłem, a ile osób można by tak powiedzieć, że jest niewinnie właśnie tam siedzi razem z tobą?
No jest sporo tutaj pomieszczeń. No myślę, że około 50 osób to co najmniej.
Mhm. Mhm. Co najmniej. No tak jak wcześniej na filmie było, mówiłeś, co tam się dzieje, dlaczego taka sytuacja.
No, kraty są w szpitalu o wzmocnionym zabezpieczeniu. Tam, gdzie byłem w Lublińcu. Tam są kraty.
Mhm.
I to jest o wzmocnionym zabezpieczeniu.
A w Lublińcu to tam ile było osób?
W Lublińcu, no to tam było trochę więcej osób niż tutaj. Może nawet tyle samo.
Mhm.
Dzwonią do mnie często ostatnio ludzie z Lublińca, którzy jeszcze nie pochodzili stamtąd.
Tam jest po...
Dwa lata tam siedzą, a ja siedziałem półtora roku tylko.
Mhm. 1,5 roku. Czyli jesteś jakby od listopada? Tutaj?
Nie, od 22 września.
Aha. A dlaczego cię tutaj przenieśli?
No bo tak, zbiegli zdecydowali, że mogę przebywać na podstawowym zabezpieczeniu bez krat.
Chociaż w Warszawie to na przykład w Bielańskim to mają kraty.
Szpital.
No nie wiem, no tutaj nie ma lekarza.
No tutaj.
Bo to jest szpital o podstawowym zabezpieczeniu.
No. A ile tak narzeka tutaj na personel? Tak mniej więcej. Tą sytuację. W Lublińcu i tutaj.
W Lublińcu to tak.
W Lublińcu już narzekali.
Tak.
Mhm. To tak zastanawia. Ile się zmieniło podczas PRL-u, bo od PRL-u są takie psychuszki. Myślisz, że to jest to samo co za PRL-u?
No myślę, że tak. Jeszcze jest chyba nawet
Tutaj. A ile tutaj ludzie siedzą tak mniej więcej? 5 lat?
średnio, może gdzieś około 2 lat.
Tak. Aha. Nawet. Czy byś mógł wymienić tych lekarzy, tych z imion i nazwisk, tak żeby ludzie wiedzieli, z kim my mamy do czynienia?
No teraz obecny ordynator to jest Ludwik Martin się nazywa. A w tamtym szpitalu to była Sylwia Koniecka.
Mhm.
W Lublińcu, nie? To była Sylwia Koniecka.
No i tacy sami ordynatorzy, jak byś powiedział, że tacy sami oni są, jeżeli chodzi o przetrzymywanie ciebie.
No tak. A raczej są tacy sami.
Co jeszcze ciebie trzeba zapytać? To trochę mamy czas, bo trochę mniej mamy czasu, ale
Będziesz to publikował?
wszystko będziemy publikować, ale chcę wrócić jeszcze raz do tej rozmowy, bo niektórzy może nie wiedzą, jak się w ogóle tutaj dostałeś.
Mówiłem ci, że zacząłem walczyć o swoje prawa, bo zatrzymali mi bezprawnie prawo jazdy z prokuratury z Zgierzu. Bo ja byłem 2 tygodnie na obserwacji, bo mi się robiło słabo na oddziale psychiatrycznym i mi wpisali, że ja mam schizofrenię. I zacząłem się odwoływać od tego. Napisałem donos do prokuratury, że mnie tutaj oszukali.
I że nie mam żadnej schizofrenii, że tam cuda się dzieją na tym oddziale.
Czy oni stwierdzili i co dalej?
Oni zamiast mi pomóc, to wysłali to pismo do starosty zgierskiego, a starosta mi zatrzymał prawo jazdy. Wysłał mnie najpierw tutaj na badania dla kierowców, na które się tutaj nie zgłosiłem, bo napisałem odwołanie, że tutaj nie mam żadnej choroby psychicznej i nie widzę potrzeby, żebym się badał. Ani moja rodzina, że tutaj też nie widzi we mnie żadnej choroby psychicznej, bliska rodzina, znajomi też.
I co dalej?
I zatrzymali mi to prawo jazdy i ja się przeprowadziłem na wieś w tym czasie, gdzie no pilnie było mi to prawo jazdy potrzebne i zacząłem po prostu dzwonić, szukać pomocy, żeby mi ktoś tutaj pomógł je odzyskać. I tak zadzwoniłem do policji łódzkiej, wojewódzkiej, no i tam wysłali po mnie policję po miesiącu.
I co dalej było?
No i założyli mi sprawę w sądzie o groźby karalne i w łęczyckim sądzie i tak mnie wsadzili najpierw do aresztu śledczego w Łodzi na ulicy Smutnej, a później z aresztu 25 marca 2020 roku mnie przenieśli do psychuszek.
Ile już jest, już ten, jesteś dosyć długo tutaj. 3 lata będzie niedługo.
No tak, łącznie 3 lata mnie zamknęli, 2 lata w psychuszkach, najpierw w Lublińcu, w szpitalu i było ponad pół roku tutaj, w Warcie, koło Sieradza.
Myślisz, że niedługo byś wyszedł, bo mówiłeś coś, że 15 marca.
No, 15 marca mam rozprawę w sądzie w Sieradzu.
Nie wiesz, jak ona przebiegnie.
Rozprawa odwoławcza. Odwołanie złożył mój adwokat, ale opinię mam fatalną od biegłych tutaj ze szpitala.
Mhm. Jechać.
No myślę, że to nie ma sensu, żebym ja tam jechał jeszcze nie wiem po co.
Mhm.
Ja myślę, że zawsze to tak będzie, że jeżeli czegoś nie zrobimy, bo jak widzisz, nikt się nie upomina o ciebie i o Tomasza Sapielę, o Kasię Stróżuk już bardziej. Oni tylko napędzają ci psychiatrzy, jak to zauważyłem, spirale, że ich coraz bardziej ich nienawidzą ludzie tak naprawdę. Ja tak odczuwam to na przykład. Ja tak ci powiem tak szczerze. Nie wiem, jak ty to odczuwasz.
Ja tak samo. To jest jedna wielka klika lekarsko-prokuratorska, która mnie doprowadziła do upadku.
No ta wielka klika jeszcze jest za czarnymi protestami. Przecież oni uczestniczyli w tych marszach czarnych protestów. Psychiatrzy. Protestowali za aborcją.
Aha.
Więc właśnie to jest ideologia. Są masonami, jak sam mówiłeś wcześniej, Żydami, są za aborcją. I teraz jak my możemy czy za LGBT i teraz czy można takim ufać ludziom, jeżeli są za pewnymi ideami lewackimi?
No raczej chyba nie.
Więc właśnie też to tak zauważyłem. Więc tutaj jest właśnie ten problem. Szkoda, że się do nas wcześniej nie zgłosiłeś z tym problemem.
No szkoda. No nie wiedziałem, że możecie mi pomóc.
Na pewno możemy pomóc, żeby cię nakręcić. A dalej to ja właśnie myślę, żeby 10 i 7 iść koło rzecznika, bo to tak dłużej nie może być. Żeby zażalenie dać. Myślę, że w twojej i Tomasza Sapieli 10, a ten Kasiej Stróżyk już chyba będzie 7 marca. Żeby się tą sytuacją zajęli. Rzecznik Praw Obywatelskich.
Co chcę powiedzieć? Chcę powiedzieć, że żeby się ludzie trzymali z daleka od tej branży psychiatrycznej. Bo to rodzi za sobą bardzo duże problemy, z których nie można się później wydostać. Nawet jak...
Przecież oni chcą, żebyśmy na nich pieniądze wydawali. A jeden pacjent to jeden pieniążek.
No tak.
Więc tutaj, proszę Państwa, nie pozwólmy właśnie na to. Parcie. No dobra, to tylko tyle.
No tak.
No to trzymajcie się i do zobaczenia.